Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny kropka p l. No i mam przed sobą BlackBerry Passport, smartfon, który jakby nie patrzeć bardzo mocno był przeze mnie wyczekiwany z tych smartfonów, które obecnie są na rynku. No, głównie ze względu na to, że to jest dosyć nietypowe urządzenie pod względem wyglądu, pod względem umieszczenia tutaj tej fizycznej klawiatury, pod względem kształtu tak naprawdę ekranu, także tutaj by wiele mówić. Urządzenie tak naprawdę jedyne w swoim rodzaju, bo mogę się założyć, że podobnego nawet urządzenia no, obecnie nie znajdziemy. No i jakby nie patrzeć, jest to urządzenie, które ma pomóc firmie BlackBerry wrócić na ten, zrobić taki comeback dosyć solidny na rynek smartfonów. No i jak te pierwsze informacje wskazują, chyba im się to uda, głównie za sprawą właśnie tego modelu. Ale okej, ten film będzie taką trochę dłuższą prezentacją tego, jak wygląda to urządzenie. Porozmawiam sobie właśnie trochę o nim teraz, żeby Wam trochę je przybliżyć, ale zajrzymy też do pudełka, także to nie będzie taki typowy unboxing, bo urządzenie już jest w moich rękach. No i też na sam początek właśnie pudełko. Pudełko dosyć takie, można powiedzieć, raczej standardowe, całe w kolorze czarnym, bez żadnych dodatkowych grafik, bez żadnych udziwnień, mamy tylko nazwę urządzenia. No i co ciekawe, nawet nie ma na nim specyfikacji urządzenia, także tutaj producent tego nie zastosował, jakieś tylko oznaczenia, model sprzętu i tak dalej. Jest otwierany od góry, zobaczcie, co znajduje się jeszcze w pudełku. E, oczywiście tutaj jest fabrycznie urządzenie. Jeśli chodzi o ten zestaw, e, raczej jest to zestaw taki, e, jaki jest w sklepach, czyli zestaw sprzedażowy. E, nie jest to, co prawda, jakiś wybra-, nie jest wybrakowany po prostu zestaw, e, w którym czegoś brakuje ze względu właśnie na testy, ale raczej tak właśnie powinien wyglądać, e, wyglądać pudełko i zawartość tutaj pudełka, jak kupicie to urządzenie. No i na pierwszy rzut oka mamy taką dosyć fajnie, solidnie wykonaną krótką instrukcję obsługi, jakieś podziękowania za nabycie BlackBerry Passport, fajne takie obrazkowe, o, jak jest zbudowany, że dosyć fajnie to wygląda.
Co mamy dalej? Mamy przewód U S B, standardowy mikro U S B z jednej strony, U S B z drugiej. No i mamy adapter oczywiście sieciowy z logo BlackBerry i jest to adapter pięć wolt i jeden przecinek trzy ampera. Tutaj powiem Wam, że chyba troszeczkę za mała ta ładowarka jest, bo smartfon dosyć długo się ładuje. Ale to też ze względu na to, że ma sporą baterię, prawie trzy i pół tysiąca miliamperogodzin. No i co ciekawe, dosyć fajne, solidne słuchawki. To mnie na początku zaskoczyło no, całkiem mocno. No i zobaczcie, jak słuchawki wyglądają. Są zakończone takim gumowanym, gumowaną nakładką. Tutaj te membrany są właśnie zakryte taką gumowaną nakładką z dodatkowym tutaj takim pałąkiem, żeby po prostu one się mocniej trzymały w uchu. No i co ciekawe, przewód jest zupełnie płaski, także to też jest jak najbardziej na plus, ze względu na to, że słuchawki się nie będą jakoś tam mocno nam plątały. No i mamy oczywiście też przewód na przewodzie pilot z mikrofonem i przyciskiem. Oczywiście w zestawie mamy dodatkowe nakładki na słuchawki. No i taki specjalny klips, to też bardzo rzadko się zdarza, z logo BlackBerry, który umożliwia nam przypięcie tych słuchawek gdzieś tam powiedzmy do koszuli czy marynarki. Także to też jest jak najbardziej na plus. No i to, co mnie tak naprawdę najbardziej zaskoczyło, duże pudełko. No i uwaga, uwaga, z dużą ilością papierków tak zwanych, czyli jakieś tam w różnych językach instrukcje, ulotki i tak dalej. Tym Was nie będę na pewno zanudzał. No i tyle w pudełku, jeśli chodzi o, o, o ten zestaw. Także kompletny zestaw umożliwiający nam przede wszystkim no już w pełni użytkowanie no tego oto właśnie wspaniałego mm, urządzenia. Wspaniałego, ponieważ no urządzenie no jest po prostu, mm, co tu ukrywać, świetne. Świetne pod względem wykonania, pod względem działania tutaj tych rozwiązań. No i zaczynając tak naprawdę od początku, jak, od początku jak wygląda właśnie BlackBerry Passport. Przede wszystkim co mamy z przodu? Mamy z przodu um, dosyć spory, bo cztery i pół calowy ekran, ale o takich nietypowych proporcjach ze względu na to, że mamy tutaj proporcje jeden do jeden. Ekran jest kwadratowy. Ekran jest kwadratowy o rozdzielczości dosyć sporej, co też jest niewątpliwie plusem, bo naprawdę dużo się tutaj treści mieści na tym ekranie. Mamy tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli. To jest rozdzielczość tego ekranu.
naprawdę spora. Z przodu mamy jeszcze kamerkę do wideorozmów, obok diodę powiadomień, która niezależnie od powiadomienia świeci się na kolor czerwony, co jest trochę mylące, bo tak naprawdę ja jestem przyzwyczajony do tego, że dioda powiadomień, jak się świeci na czerwono, świadczy o tym, że bateria jest na rozładowaniu. Bateria się rozładowuje, a tutaj jest tak jakby trochę na odwrót. U góry maskownica głośnika, oczywiście logo BlackBerry. No i tutaj mamy w tym miejscu umieszczone czujniki. Oczywiście pod ekranem mamy tą fizyczną klawiaturę QWERTY. Ona jest trzyrzędowa, tak jak teraz widzicie. Dodatkowe jakieś przyciski pojawiają się na ekranie w formie takiej belki już dotykowej, ale o samej klawiaturze Wam na pewno nagram osobny film. Tutaj też będę Was odsyłał gdzieś tutaj do, w przyszłości do tego filmu o klawiaturze, bo też jest naprawdę sporo do powiedzenia właśnie o tym elemencie. Jak jest wykonany BlackBerry Passport? Tak jak wspomniałem, jest to naprawdę najwyższa półka. Tutaj cała ta ramka właśnie srebrna, ten srebrny element, element jest wykonany z metalu. I bardzo solidnie są tutaj elementy spasowane, nie ma mowy o żadnych tam szczelinach, jakimś trzeszczeniu, złym sparowaniu, także naprawdę, na, naprawdę niezłe wykonanie i dosyć przyjemne wykonanie, bo jeżeli ten, to urządzenie sobie gdzieś tam poleży przez trochę, gdzieś tam na biurku, weźmiemy go do ręki, naprawdę przyjemnie się go użytkuje, bo ona jest taka chłodna tutaj ta ramka. No i tył, jak widzicie, trochę, jakby to powiedzieć, troszeczkę się moczy ten tył, tak to można nazwać. On jest taki gumowany. No i jeżeli mamy, powiedzmy, wilgotne ręce, no to zostają tutaj jakieś ślady. Nie rysuje się to, bo tutaj taki gumowany materiał raczej nie powinien się rysować, no ale jeżeli powiedzmy na szybko gdzieś tam weźmiemy mokrą ręką, to na pewno te ślady zostaną, ale jak widzicie też dosyć szybko znikają. Jeśli już jesteśmy z tyłu, to warto wspomnieć o tym, że bateria jest wbudowana, tu nie ma możliwości zdjęcia tej tylnej pokrywy. Bateria ma trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin dokładnie. No i myślę, że w dzisiejszych czasach to zdjęcie tej tylnej pokrywy nie jest jakieś tam bardzo wymagane, potrzebne. Smartfony już potrafią naprawdę dobrze organizować sobie pracę na baterii, więc wymiana takiej baterii powiedzmy w przyszłości nie jest już jakaś bardzo, bardzo konieczna. Jedyną rzecz, którą tutaj możemy zdjąć z tyłu, to jest taka specjalna plastikowa e, zaślepka u samej góry. No i dzięki temu, jak ją zdejmiemy, to mamy dostęp do karty. Tutaj warto zaznaczyć, że jest to karta w formacie najmniejszym, czyli nano SIM.
To muszą wiedzieć przede wszyscy, przede wszystkim osoby, które chcą zakupić urządzenie, ale mają większą po prostu kartę. Tą kartę trzeba wymienić u operatora na mniejszą. No i obok slot na karty pamięci w formacie micro S D do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów obsługuje tutaj BlackBerry Passport karty. No i ostatni element tak naprawdę z tyłu, oprócz oczywiście tego chyba też, jak dobrze widzę, jak dobrze czuję, metalowego loga BlackBerry, mamy aparat. Aparat jest w rozdzielczości trzynastu milionów pikseli, mamy diodę doświetlającą. Praktycznie no nie wystaje poza zarys urządzenia, więc tutaj też nie powinien jakoś tam mocno się rysować. Zbiera troszeczkę odciski palców ta, ta tutaj szklana pokrywa. Gdzieś tutaj w tle Wam puszczę kilka zdjęć, bo powiem Wam, że BlackBerry Passport naprawdę radzi sobie ze zdjęciami, co też poniekąd mnie zaskoczyło, bo jakby nie patrzeć, nie jest to urządzenie stworzone głównie w celu wykonywania zdjęć, ale ta jakość jest naprawdę więcej niż zadowalająca. I co ciekawe, sama aplikacja aparatu też jest fajnie przemyślana, fajnie zrobiona, ze względu na to, że podpowiada nam na przykład, jaki tryb wybrać. To chyba zdarza się tylko głównie z trybem H D R, jeśli mamy rzeczywiście tą, to oświetlenie takie jest no jednak różne i wtedy nam po prostu belka się pojawia, że warto użyć trybu H D R, żeby jednak to zdjęcie było lepszej jakości. No i co ważne, mamy ekran jeden na jeden, jak wspomniałem wcześniej, i ten współczynnik możemy sobie tutaj wybrać, ale jak najbardziej możemy sobie wybrać te standardowe, takie typowe szesnaście na dziewięć albo cztery na trzy. Tu widzicie tak naprawdę tą główną belkę aparatu. Możemy też wybrać sobie różne sceny, dostosować wszystko, przełączyć aparat, tryb filmu włączyć, włączyć serię, włączyć, włączyć panoramę, e, dodatkowe jakieś ustawienia też e, są. E, no i co dalej? Co dalej? O aparacie już Wam trochę opowiedziałem. Zwróćmy sobie uwagę, jak są rozmieszczone przyciski, bo to też w porównaniu powiedzmy z androidowymi e, urządzeniami, smartfonami, no jest podobnie, ale nie tak samo. Przede wszystkim tak, górna belka to jest przycisk włączności, włącznik, który znajduje się właśnie u góry. Głównie, żeby powiedzmy sobie tak podświetlać ekran, tak uruchamiać to urządzenie. No i przede wszystkim tak, mini jack trzy i pół milimetra umieszczony też u góry, a na prawej krawędzi mamy trzy przyciski. Dwa tutaj są do sterowania głośnością, a środek to jest, jeśli sobie go dłużej przytrzymamy, uruchamia nam się, tak jak widzicie teraz, asystent głosowy.
Co mamy na dole? Ano na dole mamy dwa głośniki i naprawdę jeśli chodzi o jakość dźwięku, BlackBerry sobie radzi i to radzi sobie naprawdę nieźle. Dwa głośniki stereo, które są, może nie są jakoś tam super głośne, ale przede wszystkim jakościowo są dobre. No i na dole mamy też mikro U S B dwa zero do ładowania smartfonu i jeden mikrofon. Ta krawędź jest zupełnie pusta, tak jak teraz widzicie. No i rzućmy sobie okiem jeszcze na system, bo jest tutaj BlackBerry O S w wersji dziesięć kropka trzy. Delikatnie podobny tak naprawdę do Androida, ale no nie jest to jednak to samo. Troszeczkę osoba, która powiedzmy się przesiądzie na BlackBerry, a wcześniej używała Androida, no będzie musiała się trochę tutaj przyzwycza-, przyzwyczaić do tego oprogramowania. No mamy oczywiście menu z aplikacjami, nie mamy takiego typowego menu, gdzie powiedzmy uruchamiamy sobie to miejsce z aplikacjami, coś można powiedzieć tak bardziej w kierunku iOS czy nakładek od Huawei. No i przede wszystkim tak, mamy BlackBerry World, mamy App Store, to są dwa główne sklepy, skąd możemy pobierać aplikacje. Oczywiście pliki A P K z Androida działają, ale no nie wszystkie. Także tutaj wielu aplikacji mi brakuje, brakuje, których używam na Androidzie. I to jest tak naprawdę lekką bolączką dla mnie, bo też muszę się poniekąd przestawić i pójść na pewne kompromisy. Jeżeli uruchomimy jakąś aplikację, dajmy na to, niech to będzie kalendarz, to wszystkie tak naprawdę aplikacje no, zamykamy, czy, czy można powiedzieć wyłączamy poprzez muśnięcie od dołu ekranu. No i wtedy te aplikacje przechodzą nam do tego takiego ekranu Home. I to działa w formie takiego menedżera aplikacji. Możemy te aplikacje tutaj do sześciu sobie otworzyć, no i zamykać, jeśli będziemy mieć taką potrzebę. Belka powiadomień wygląda też tak. Możemy oczywiście sobie tą tutaj ilość tych przycisków, czy kolejność tych przycisków dowolnie modyfikować. Także podobnie jak w Androidzie, ale przede wszystkim zaskoczyła mnie płynność tego systemu. Tutaj nie ma mowy o żadnych jakichś tam przycięciach, o jakichś zawieszkach. Tu naprawdę szybko to działa. No i przede wszystkim już na koniec, żeby nie przedłużać za bardzo, to urządzenie tak naprawdę jest urządzeniem, do którego trzeba się przyzwyczaić. Nie tylko przez ten wygląd, bo, czy kształt, bo no jest dużo, dużo szerszy od sta- klasycznych, standardowych smartfonów, nawet tych trochę większych, ale jeżeli już rzeczywiście się przyzwyczajemy do tego urządzenia, no to tak jak to było, w, tak jak jest to w moim przypadku, no trudno nam się będzie z nim tak naprawdę rozstać. Jest to urządzenie kompromisów, z czegoś rezygnujemy, ale też dostajemy dużo bezpieczniejsze oprogramowanie, no wysoką jakość, jakby nie patrzeć, wykonania, no i coś tak naprawdę, coś innego, coś takiego odmiennego niż to tak naprawdę, co do tej pory spotykamy na rynku. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania, jeśli tak, to zostawcie je poniżej, no i oczekujcie na pełną recenzję w wersji pisanej. Tyle na teraz, dzięki za uwagę, do następnego razu, cześć.